Tak mówi Pan, nie bójcie się, ani się nie trwóżcie z powodu tej wielkiej rzeszy, bo nie wasza jest ta walka, lecz Boża. Drugie Kroniki dwadzieścia piętnaście. Czy kiedykolwiek czułeś się całkowicie otoczony problemami? Jakby każdy kolejny krok oznaczał nową bitwę? Dziś Duch Święty porusza mnie, aby przekazać wam słowo, które całkowicie zmieni waszą perspektywę na walki, które toczycie. Wiecie, drodzy bracia i siostry, czasami znajdujemy się w sytuacji podobnej do Jozafata, otoczeni problemami, które wydają się nie mieć rozwiązania. Serce ściska, niepokój próbuje nas opanować, ale to właśnie w takich momentach musimy przypomnieć sobie tę potężną prawdę. Walka nie należy do nas, lecz do Boga. Alleluja. W tej chwili wiem, że wielu z was, którzy mnie słuchacie, zmaga się z walkami, które wydają się nie do pokonania. A Pan szczególnie skierował mnie, abym przemówił do ciebie, do osoby, która walczy w ciszy, niosąc zbyt ciężkie brzemię. Chwała Bogu, bo dziś jest dzień wyzwolenia. Pozwólcie, że podzielę się z wami czymś, co Duch Święty objawił w moim sercu podczas moich modlitw. Tak jak Bóg otworzył Morze Czerwone dla swojego ludu, tak nadal otwiera drogi tam, gdzie wydaje się, że nie ma już nadziei. To nie przypadek, że teraz słyszysz to przesłanie, to spotkanie wyznaczone przez Boga. Kilka dni temu, podczas naszego nabożeństwa wyzwolenia, młoda służebnica Pana podzieliła się świadectwem, jak była przytłoczona problemami rodzinnymi i finansowymi. Próbowała wszystkich ludzkich rozwiązań, ale dopiero gdy naprawdę powierzyła swoje walki Bogu, wydarzył się cud. Niech będzie chwalone imię Pana. Zanim pójdziemy dalej, czuję w duchu, że musimy się wspólnie pomodlić. Skłońmy nasze serca. Ojcze Niebieski, w tej chwili zgadzam się w duchu z każdą osobą, która mnie słucha. Niech Pan złamie każde jarzmo walk, które nie należą do nas. Zadeklaruj teraz. Oddaję moje walki Panu w imię Jezusa. Amen. Moi drodzy, to, o czym chcę się podzielić w najbliższych minutach, nie jest zwykłym przesłaniem. To prorocze słowo, które odmieni sposób, w jaki stawiasz czoła każdemu wyzwaniu. Przygotuj swoje serce, bo Pan ma dla ciebie coś wyjątkowego dzisiaj. A kiedy mówię o czymś wyjątkowym, co Bóg ma dla ciebie dzisiaj, to nie są puste słowa. Pan pokazał mi, jak wielu Jego dzieci dźwiga ciężary, które nigdy nie były im przeznaczone. Ty, który mnie teraz słuchasz, ile nocy spędziłeś bezsennie, próbując rozwiązać sytuacje, które wydają się nie mieć rozwiązania?
Kilka dni temu przedsiębiorca z naszej wspólnoty podzielił się czymś, co głęboko poruszyło moje serce. Po latach prób kontrolowania każdego aspektu swojego biznesu znalazł się na skraju załamania. Długi rosły, pracownicy byli zdemotywowani, a wszystko wydawało się rozpadać. Ale to właśnie w tym momencie, kiedy wreszcie zrozumiał, że musi oddać kontrolę Bogu, wszystko zaczęło się zmieniać. Widzicie, ukochane dzieci Najwyższego, często nalegamy, aby walczyć samotnie, ponieważ jesteśmy przekonani, że musimy znać wszystkie odpowiedzi. Dźwigamy ciężar świata na naszych barkach, jakbyśmy byli atlasem z mitologii. Ale Pan mówi nam w Ewangelii Mateusza jedenastego dwudziestego ósmego: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Wiecie, co się dzieje, gdy próbujemy walczyć własnymi siłami? Wyczerpujemy się, frustrujemy i często tracimy pokój, który Jezus nam obiecał. To jak próba opróżnienia oceanu wiadrem, zadanie niemożliwe i wyczerpujące. Chwała Bogu, bo On ma lepszą drogę. Duch Święty pokazał mi, że wielu z was właśnie teraz dźwiga bitwy, które nie należą do was. Problemy w pracy, wyzwania rodzinne, trudności finansowe i próbujecie to wszystko rozwiązać własnymi siłami. Ale dziś Pan chce uwolnić cię od tego jarzma. Kiedy patrzymy na Pismo Święte, widzimy, jak Dawid stanął naprzeciw Goliata. Wielu myśli, że zwycięstwo przyszło dzięki sile młodego pasterza, ale to nieprawda. Zwycięstwo przyszło, ponieważ zrozumiał on fundamentalną zasadę. Ty idziesz przeciwko mnie z mieczem, z włócznią i z tarczą, ale ja idę przeciwko tobie w imię Pana zastępów. Nadszedł czas, abyśmy uznali, że nasze ludzkie siły są ograniczone, ale moc Boga jest nieskończona. Ile razy próbowaliśmy rozwiązać złożone sytuacje wyłącznie naszą ziemską mądrością i ile razy ponieśliśmy porażkę, ponieważ nie oddaliśmy tych zmagań najpierw Panu? Czy ciężar codziennych zmagań odbiera ci energię, radość, pokój? Chwała Bogu, bo dziś jest dzień odnowienia. Pan wzywa cię do nowej pozycji, nie jako samotnego wojownika, lecz jako umiłowanego syna, który w pełni ufa mocy Ojca. W naszej chrześcijańskiej wędrówce musimy zrozumieć, że powierzenie naszych zmagań Bogu nie jest oznaką słabości, lecz mądrości.
To uznanie, że On jest większy niż jakiekolwiek wyzwanie, z którym możemy się zmierzyć. To zrozumienie, że gdy oddajemy nasze walki w Jego ręce, poruszamy mocne ramię Pana na naszą korzyść. A kiedy poruszamy mocne ramię Pana na naszą korzyść, coś nadprzyrodzonego zaczyna się dziać. Zmieniamy naszą duchową pozycję, przestajemy być samotnymi wojownikami i stajemy się świadkami Bożej mocy. Dlatego dwa Kronik dwadzieścia piętnaście jest tak potężny. Nie bójcie się, ani się nie trwóżcie z powodu tej wielkiej rzeszy, bo nie wasza jest ta walka, lecz Boża. Ta fundamentalna prawda musi przeniknąć głęboko do naszego ducha. Kiedy naprawdę zrozumiemy, że Bóg ma wszystko pod kontrolą, nasza perspektywa na walki zmienia się całkowicie. Nie są to już niemożliwe do pokonania góry, ale okazje do ujrzenia chwały Bożej. Niedawno nauczycielka z naszego kościoła podzieliła się tym, jak ta prawda przemieniła jej życie. Po latach prób rozwiązywania konfliktów w klasie własnymi strategiami, w końcu zrozumiała, że musi oddać każdą sytuację w ręce Boga. Efekt? Pokój, którego tak bardzo szukała, zaczął objawiać się naturalnie. Pan pokazał mi, że wielu z was, którzy mnie teraz słuchacie, walczy jak ta nauczycielka, próbując kontrolować każdy aspekt swojego życia. Ale ukochani, kiedy zrozumiemy, że kontrola jest w rękach Boga, możemy wreszcie odetchnąć, możemy odpocząć, wiedząc, że Stwórca Wszechświata troszczy się o każdy szczegół. Zwróćcie uwagę na to, co mówi nam słowo w Księdze Izajasza czterdziesty pierwszy dziesiąty. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umacniam cię i ci pomagam i podtrzymuję cię prawicą sprawiedliwości mojej. Alleluja! Jakie to potężne obietnice. To nie tylko sugestia, to Boża gwarancja. Kiedy składamy nasze problemy przed tronem Boga, nie tylko przenosimy odpowiedzialność, wyrównujemy nasze życie z wolą Ojca. To tak, jakbyśmy mówili: proszę Panie, uznaję, że Ty jesteś większy niż jakakolwiek walka, z którą mogę się zmierzyć. Problem polega na tym, że często chcemy, aby Bóg błogosławił nasze plany, zamiast szukać Jego planów. Chcemy, aby był naszym pomocnikiem, podczas gdy tak naprawdę to On powinien być głównym bohaterem naszej historii. Chwała Panu, że jest cierpliwy w nauczaniu nas. Musimy zrozumieć, że Boża kontrola nie jest dyktaturą, to wyraz Jego miłości do nas. Kiedy mówi, że walka należy do Niego, nie czyni nas nieważnymi. Oferuje nam ochronę, prowadzenie i gwarantowane zwycięstwo.
W Księdze Przysłów trzy do pięciu do sześciu znajdujemy to cenne wskazanie. Zaufaj Panu z całego swego serca i nie polegaj na swoim rozumie. We wszystkich swoich drogach uznawaj Go, a On prostować będzie twoje ścieżki. To klucz do życia pod Bożą kontrolą. Ufać w pełni, nawet gdy nie rozumiemy Jego dróg. A wiecie, co się dzieje, kiedy żyjemy pod Bożą kontrolą? Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zaczyna panować w naszym sercu. Okoliczności mogą nie zmienić się natychmiast, ale nasza perspektywa na nie zmienia się całkowicie. Chwała Bogu. I właśnie wtedy, gdy nasza perspektywa się zmienia, zaczynamy doświadczać mocy całkowitego poddania. Ukochane dzieci, nie mówię tu o poddaniu wynikającym z porażki, ale o zwycięskim poddaniu, takim, które stawia nas w pozycji do przyjęcia błogosławieństw, które Bóg już dla nas przygotował. Wiecie, często mylimy poddanie się ze słabością, ale w ekonomii Królestwa poddanie się Bogu jest największym dowodem siły, jaką możemy mieć. To jak skoczek spadochronowy, który ufa swojemu spadochronowi. Nie skacze z desperacji, ale z pełnym zaufaniem do sprzętu, który go podtrzyma. Kilka dni temu lekarz z naszej wspólnoty podszedł do mnie po nabożeństwie. Ze łzami w oczach opowiedział, jak przez lata próbował mieć wszystko pod kontrolą w swoim życiu. Jego zawód wymagał precyzji, kontroli, pewności, ale dopiero gdy zrozumiał moc całkowitego poddania, jego życie zaczęło płynąć w kierunku obietnic Bożych. Słowo uczy nas w Psalmie trzydziestym siódmym siedem: Zdaj się na Pana i zaufaj Mu. Jakże cenna to instrukcja. Zaufanie Bogu nie oznacza bierności, ale aktywne poleganie na Jego prowadzeniu. To jak dziecko w ramionach Ojca jest bezpieczne nie dlatego, że coś zrobiło, ale dlatego, że w pełni ufa temu, kto je trzyma. Moc całkowitego poddania objawia się, gdy przestajemy próbować być autorami naszej historii i pozwalamy Bogu przyjąć Jego właściwą rolę. To wtedy, gdy mówimy jak Maria: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Drodzy, ile razy traciliśmy błogosławieństwa Boże, chcąc robić wszystko po swojemu? Ile drzwi pozostało zamkniętych, bo uparcie próbowaliśmy otworzyć je naszą własną kluczą, gdy Bóg już przygotował lepszą drogę.
Chwała Panu, który cierpliwie nas uczy. Całkowite poddanie nie jest jednorazowym wydarzeniem, to codzienna decyzja. To wstanie rano i powiedzenie: Ojcze, dzisiaj ponownie wybieram oddać moje życie w Twoje ręce. To stawianie czoła każdej sytuacji z pewnością, że Bóg ma wszystko pod kontrolą, nawet jeśli nie rozumiemy Jego metod. W Księdze Jeremiasza dwudziestego dziewiątego dziewiętnastego Pan zapewnia nas: Ja bowiem wiem, jakie myśli mam o was. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, by zapewnić wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Jakże wspaniała to obietnica. Bóg nie tylko ma plan, On ma najlepszy plan dla naszego życia. Całkowite poddanie prowadzi nas do miejsca bliskości z Bogiem, którego w żaden inny sposób nie moglibyśmy osiągnąć. To w tym miejscu zaczynamy widzieć, jak cuda dzieją się w naturalny sposób. Nie dlatego, że je wymuszamy, ale dlatego, że płyniemy z prądem Ducha Świętego. Alleluja! A im bardziej się poddajemy, tym bardziej doświadczamy wspomnianego pokoju. Tego, który przewyższa wszelkie zrozumienie ludzkie. To pokój, który nie zależy od okoliczności, ale od pewności, że Bóg niemożliwego kieruje historią naszego życia. A kiedy pozwalamy, aby ten pokój panował w naszych sercach, wróg zaczyna drżeć. Tak, umiłowani, on wie, że dziecko Boże, które jest poddane Bogu i pełne pokoju, stanowi ogromne zagrożenie dla jego planów. Dlatego musimy zrozumieć jego strategię, a co ważniejsze, naszą autorytet w Chrystusie, by je pokonać. Apostoł Paweł ostrzega nas w liście do Efezjan sześć dwanaście. Nie toczymy bowiem walki przeciwko krwi i ciału, lecz przeciwko zwierzchnościom, przeciwko władzom, przeciwko władcom ciemności tego świata, przeciwko duchowym mocom zła na wyżynach niebieskich. To objawienie jest kluczowe dla naszego zwycięstwa. Jedną z najskuteczniejszych strategii wroga jest przekonanie nas, że musimy walczyć sami. Szepcze nam do ucha, że nasze bitwy są zbyt małe, aby niepokoić nimi Boga, lub zbyt wielkie, by mogły zostać rozwiązane. Chwała Bogu, bo znamy prawdę. Przypominam sobie pewnego kupca, który uczęszcza do naszego kościoła. Przez wiele miesięcy zmagał się z serią ataków w swoim biznesie. Im bardziej próbował wszystko rozwiązać samodzielnie, tym więcej drzwi się zamykało. Dopiero gdy zrozumiał, że walczy na niewłaściwym polu, bo bitwa nie była przeciwko ludziom ani okolicznościom, lecz duchowa, sytuacja zaczęła się zmieniać. Dlatego, umiłowani, musimy być czujni.
Wróg nie przychodzi z transparentem ogłaszającym swoje zamiary. Działa subtelnie. Wykorzystuje zmartwienia, lęki, niepokoje. Próbuje nas skłonić do zwątpienia w Boże obietnice. Ale chwała Panu, który dał nam autorytet nad wszelką mocą wroga. W pierwszym liście Piotra pięć, osiem, dziewięć jesteśmy ostrzeżeni. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, krąży jak ryczący lew, szukając, kogo by pożreć. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze. Zwróćcie uwagę, że nie mówi, aby się bać, ale by trwać mocno w wierze. Nasza obrona nie leży w naszych własnych siłach ani strategiach. Leży w Słowie Bożym, w modlitwie, w poście, w społeczności z braćmi i siostrami. Kiedy przyoblekamy się w zbroję Bożą, żadna broń ukuta przeciwko nam nie odniesie sukcesu. Jakże potężna to prawda. Duch Święty pokazał mi, że wielu dzieci Bożych jest atakowanych właśnie tam, gdzie są o krok od otrzymania błogosławieństwa. To jakby wróg wyczuwał nadchodzące zwycięstwo i wzmacniał swoje ataki. Ale dziś ogłaszam, żadna strategia piekła nie przetrwa przeciwko tobie. Musimy zrozumieć, że nasza pozycja w Chrystusie już jest pozycją zwycięstwa. Nie walczymy, aby wygrać. Walczymy z pozycji zwycięstwa, które Jezus już zdobył na krzyżu. Ta zmiana perspektywy całkowicie odmienia nasze podejście do bitew duchowych. A kiedy to zrozumiemy, strategie wroga tracą nad nami moc. Nie dlatego, że ataki przestają istnieć, ale dlatego, że wiemy, kto tak naprawdę ma kontrolę. Jak jest napisane, większy jest ten, który jest w was, niż ten, który jest na świecie. I to właśnie ta pewność, kto ma wszystko pod kontrolą, pozwala nam kultywować niezachwianą wiarę, nawet pośród największych burz. Umiłowani bracia i siostry, wiara to nie tylko uczucie, to codzienna decyzja, by ufać Bogu, niezależnie od okoliczności, które nas otaczają. W liście do Hebrajczyków jedenastego jeden znajdujemy tę cenną definicję. Wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Zwróćcie uwagę, że słowo nie mówi, iż wiara to mglista nadzieja czy niepewne pragnienie. To pewność, głębokie przekonanie. Niedawno pielęgniarka z naszej wspólnoty podzieliła się tym, jak jej wiara została wystawiona na próbę podczas pandemii. W środku chaosu i niepewności każdego dnia wybierała, by ufać Bożym obietnicom.
Nie było to łatwe, ale każdy mały akt wiary budował duchową twierdzę w jej życiu. Alleluja. Wiecie, drodzy, często chcemy, by wiara działała natychmiastowo, jak duchowa kuchenka mikrofalowa. Ale prawdziwa wiara jest jak ziarno. Musi być zasiane, podlewane i codziennie pielęgnowane. To w ciszy naszej komory modlitwy ta wiara się wzmacnia. Słowo uczy nas w liście do Rzymian dziesiątym, siedemnastym, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Chrystusa. Dlatego tak ważne jest codzienne karmienie się Słowem Bożym. Ono jest jak kotwica dla naszej duszy w czasie burzy. Chwała niech będzie Panu. Kiedy kultywujemy naszą wiarę, zaczynamy patrzeć na burzę z innej perspektywy. Już nie jako zagrożenie dla naszego pokoju, ale jako okazję, by ujrzeć Bożą moc w działaniu. To jak Piotr chodzący po wodzie, najważniejsze nie była burza, ale utrzymanie wzroku na Jezusie. Duch Święty pokazał mi, że wielu z was pozwala, aby okoliczności decydowały o poziomie waszej wiary. Ale prawdziwa wiara nie opiera się na tym, co widzimy. Ona zakorzeniona jest w wiecznych obietnicach Boga. Jak jest napisane, sprawiedliwy z wiary żyć będzie. W każdej burzy, którą przeżywamy, mamy wybór. Możemy skupić się na falach lub na Panu fal. Możemy pozwolić, by strach nami zawładnął lub pozwolić, by nasza wiara wzrosła. A kiedy wybieramy wiarę, coś nadprzyrodzonego zaczyna się dziać. To nie znaczy, że problemy magicznie znikają, ale nasza zdolność do stawienia im czoła zmienia się całkowicie. Wiara daje nam pokój, którego świat nie jest w stanie zrozumieć, i siłę, która nie pochodzi od nas samych. Chwała Bogu za to. Kultywowanie wiary oznacza również nauczenie się czekania na czas Pana. Jak mówi Księga Izajasza czterdziestego rozdziału trzydziesty pierwszy. Ci zaś, którzy ufają Panu, nabierają siły, wznoszą się na skrzydłach jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. A kiedy uczymy się czekać na Pana, moi umiłowani, zaczynamy doświadczać najpotężniejszych momentów przełomu w naszym życiu. Tak jak orzeł, który się odnawia i wznosi na nowe wysokości, Bóg przygotowuje czas odnowy i zwycięstwa dla każdego, kto mu ufa. Moment przełomu nie następuje wtedy, gdy my decydujemy, ale wtedy, gdy Bóg postanowi. W Księdze Koheleta trzy jedenaście jest napisane: czas wszystkiemu wyznaczył i wszystko pięknie uczynił w swoim czasie. Jakże potężne objawienie. Bóg nie tylko wszystko czyni, ale czyni to w idealnym momencie. Pamiętam pewnego rolnika, który uczęszcza na nasze nabożeństwa.
Przez trzy kolejne lata zmagał się z niszczącymi suszami na swojej plantacji. Wszystko wydawało się stracone, ale on trwał na modlitwie i w wierności. W najmniej spodziewanym momencie, gdy wszyscy już się poddali, Bóg dokonał swojego cudu. Chwała Panu! Moment przełomu często nadchodzi, gdy wyczerpiemy już wszystkie nasze ludzkie zasoby. To właśnie wtedy, gdy dochodzimy do kresu swoich możliwości, odkrywamy początek Bożej mocy. Jak jest napisane w drugim liście do Koryntian dwanaście dziewięć. Wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Umiłowani bracia i siostry, wielu z was znajduje się teraz na progu swojego przełomu. Duch Święty pokazuje mi, że niektórzy z was byli już bliscy rezygnacji, myśląc, że Bóg zapomniał o ich modlitwach, ale dziś ogłaszam, Twój moment przełomu jest bliżej niż myślisz. To jak świt, najciemniejsze godziny nastają właśnie przed wschodem słońca. W ten sam sposób moment poprzedzający nasz przełom często jest najtrudniejszy, ale to właśnie wtedy musimy wzmocnić naszą wiarę i nadzieję. Słowo uczy nas w księdze Habakuka dwa trzy. Gdyż widzenie spełni się w swoim czasie, jeszcze się nie spełniło, lecz się zbliża i nie zawiedzie. Alleluja! Jakże cudowna obietnica. Nawet jeśli wydaje się, że to trwa długo, słowo, które Bóg wypowiedział nad twoim życiem, nie wróci puste. W tym momencie przełomu musimy być wyczuleni na Boże znaki. Czasem mówi przez prorocze słowo, innym razem przez okoliczności, które tylko On mógł ułożyć. Najważniejsze, abyśmy zachowali serca wrażliwe na Jego prowadzenie. A gdy nadejdzie przełom, nie przychodzi on tylko po to, aby nas osobiście pobłogosławić, ale by dać świadectwo chwały Bożej. Każde zwycięstwo, które osiągamy, staje się latarnią nadziei dla innych, którzy wciąż znajdują się na swojej drodze wiary. Dlatego trwajcie mocno. Twoja historia przezwyciężenia i zwycięstwa jest już zapisana w niebie. Jako słudzy Boga Najwyższego możemy być pewni, że moment przełomu to nie kwestia czy, ale kiedy. I to właśnie z tą niezachwianą pewnością dochodzimy do najważniejszego punktu tej wiadomości. Twoje zwycięstwo nie jest możliwością, to Boża gwarancja. Jak widzieliśmy, to nie kwestia czy, ale kiedy. Ponieważ Bóg, który rozpoczął dobre dzieło w twoim życiu, jest wierny, aby je dokończyć.
Umiłowani bracia i siostry, w trakcie tej wiadomości Duch Święty poprowadził nas przez niezwykłą podróż odkryć. Zrozumieliśmy, że bitwa nie należy do nas, ale do Pana. Nauczyliśmy się, że poddanie się Bogu to nie słabość, lecz największa duchowa mądrość. Chwała Panu. Przypominam sobie młodego przedsiębiorcę, który po zastosowaniu tych zasad w swoim życiu doświadczył całkowitej przemiany. To nie było natychmiastowe, nie obyło się bez wyzwań, ale jego decyzja, by oddać swoje walki Bogu, całkowicie zmieniła jego historię. Dziś jest żywym świadectwem mocy całkowitego oddania. W pierwszym liście Jana piąty czwarty znajdujemy tę potężną prawdę, bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat, a zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest nasza wiara. Zwróćcie uwagę, że nie mówi kuś może zwyciężyć, czy prawdopodobnie zwycięży. Zwycięstwo już jest zagwarantowane dla tych, którzy wierzą. W tej chwili czuję w duchu, że muszę się za Ciebie pomodlić. Pomódlmy się razem modlitwą o uwolnienie i zwycięstwo. Ojcze Niebieski, w imieniu Jezusa staję przed Twoim tronem łaski, aby ogłosić, że od dzisiaj wszystkie bitwy, które Twoje dzieci toczą, są w Twoich rękach. Każdą troskę, każdy strach, każde zmartwienie oddajemy pod Twoją opiekę. Niech Pan będzie uwielbiony w każdym zwycięstwie, w każdym przełomie, w każdym cudzie, który nadchodzi. Ogłaszamy, że żadna broń ukuta przeciwko nam nie odniesie sukcesu, ponieważ Pan jest naszą tarczą i twierdzą. Amen. Drodzy, wyjdźcie z tej posługi z pewnością, że Bóg usłyszał wasze modlitwy. Ta sytuacja, która wydaje się niemożliwa, ten problem, który zabiera wam sen, to wszystko jest już w rękach Pana. Chwała Bogu. Zwycięstwo nie zależy od twoich sił, twoich zasobów ani twoich zdolności. Ono zależy wyłącznie od wierności Boga. Jak jest napisane w Księdze Zachariasza cztery, dwa, sześć. Nie dzięki mocy ani dzięki sile, lecz dzięki mojemu duchowi, mówi Pan zastępów. Dziś Pan ustanawia nowy czas w twoim życiu. Czas zwycięstw, osiągnięć i spełnienia Bożych obietnic. Trwaj mocno w wierze, nadal ufaj, ponieważ ten, który obiecał, jest wierny, aby wypełnić swoje słowo. I pamiętaj zawsze, bitwa nie należy do ciebie, ale do Boga. Alleluja. Niech pokój Pana, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże twojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie.